Para łódzkich sklepikarzy ustala z księdzem termin chrztu bliźniąt. dziewięćdziesiąt procent decydujących się na taką uroczystość Polaków robi to tak jak Justyna z Rafałem przed ukończeniem roku swoich dzieci.
Termin. Mamy tutaj przyjęte, że to jest druga lub czwarta niedziela miesiąca, tak z programowo.
Aha, okej.
Jeżeli wam bardzo zależy na innym terminie, to ok. I to zwykle robimy na mszę o trzynastej trzydzieści.
Okej.
Mhm, super.
No i potrzebujemy dokumentów od strony formalnej. Co tam macie?
Yy, akty urodzenia, tak, bo to jest
To tak, z Urzędu Stanu Cywilnego. I jeśli chodzi o przedmioty, no to świeca, biała szata i to jest w zasadzie tyle.
Świeca.
Nie zapomnijcie o dzieciach.
yy, odnośnie kosztów.
Mhm. No tak, to chcielibyśmy tak y, też o bardziej przyziemnych sprawach pogadać.
No właśnie, bo my się pierwszy raz widzimy tak. Chyba, nie? Pomimo tego, że mieszkamy niedaleko. I jesteście małżeństwem?
Właśnie nie.
Eee, no to wiecie tak. Eee, nie mogę odmówić chrztu samemu dziecku, bo to nie jest jego wina. To, że rodzice nie żyją w sakramencie małżeńskim, co ja na, na podstawie tego mam dziecku odmówić chrzest? Więc jeżeli chodzi o to, tutaj nie ma żadnych cenników. Sakramenty są za darmo. My nie możemy od was prosić pieniądzów żadnych. Składa się ofiarę, bo my jako księża żyjemy tak, jak nam parafianie pozwolą na to żyć.
Tak, tak, to, to, to wiemy.
Na takim poziomie, tak? I to jest utrzymanie, ogólnie rzecz ujmując, parafii i tego, co jest w parafii potrzebne. Więc to jest po prostu ofiara na utrzymanie. Ktoś da pięćdziesiąt złotych, okej. Ktoś da tysiąc pięćset złotych, super.
Dobrze. No to jest jakby człowiek, który, ksiądz, który mnie do siebie przekonał, jakby, u którego chcę, żeby u niego gdzieś tam ten chrzest się odbył, bo wydaje się być naprawdę fajnym po prostu człowiekiem.
To zostawiam was tam, gdzie was poznałem, czyli tu przy ławeczce.
To dziękujemy.
Pani Justyno, bardzo dziękuję.
Tak, dziękuję również.
Wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa. Dzięki.